Jest prawie północ, a ja właściwie siedzę w piwnicy. I nie wiem, czy widzicie tą paczkę, ale właśnie w niej znajduje się sprzęt dla mojego brata za ponad 4000 zł. Początkowo chciałem po prostu rozpakować ten sprzęt i podmienić mojemu bratu, gdy po prostu go nie będzie w pokoju, ale obecnie jest na kwarantannie, więc praktycznie cały czas siedzi w tym pokoju, więc musiałem wpaść na jakiś inny pomysł, w jaki mogę mu dostarczyć ten sprzęt. I wymyśliłem, że rozpakuję ten sprzęt i porozrzucam mu po całym domu i dam mnóstwo wskazówek. I po prostu to, co znajdzie, będzie należało do niego, a to, czego nie znajdzie, nie wiem, po prostu na przykład przygarnę dla siebie. No i teraz chyba wypadałoby po prostu tą paczkę otworzyć. Sprzęt jest tutaj ze SteelSeries. Jak ktoś mnie śledzi od długiego czasu, to na pewno wie, że ja badałem masę sprzętu przez ostatnie 4 lata i zatrzymałem się właśnie na tej marce, ponieważ no, dla mnie jest po prostu najlepsza. Tak samo na ostatnich filmach ze stanowiska, tam już mogliście zauważyć, że powolutku zmieniam cały mój sprzęcik na SteelSeries. Bardzo ważna rzecz, ponieważ każda osoba, która teraz zaobserwuje mnie na Instagramie i wyśle mi po prostu zdjęcie swojego stanowiska, bierze udział w konkursie na jakąś losową rzecz właśnie z tej paczki. Także jakąś osobę potem wybiorę i wyślę jakąś rzecz do niej do domu. Walamy gąbeczki i patrzymy, co tutaj mamy. W ogóle jeśli chodzi o SteelSeries, ja jestem trochę zaskoczony, bo nie dość, że tutaj na przykład staje się sponsorem Keydropa, czyli się rozwija. To z tego co wiem, jeśli chodzi o jakąś gwarancję, zwroty, też nie ma problemu, odpowiadają bardzo szybko, co w dzisiejszych czasach jako firma jest sporym plusem. Dlatego też i ja sobie w sumie zacząłem zamieniać ten sprzęcik. Moi drodzy, pierwszą rzeczą jest myszka. Myszka SteelSeries Rival 5. Potem sobie to wszystko rozpakujemy, ale jeśli chodzi o tą myszkę, to przede wszystkim jest mega lekka, 85 gramów. Wydaje mi się, że dla wielu osób będzie to ogromnym atutem. No i przede wszystkim jak to na SteelSeries przystało, myślę, że ta myszka będzie trwała i widzę, że ma mnóstwo przycisków, także bardzo fajnie. No i tak się składa, że mam jeszcze jedną taką myszkę, także wchodźcie na Instagrama, może akurat ta myszka poleci do kogoś z Was. Kurde, ale się jaram. Słuchajcie, kolejna rzecz, bardzo nietypowa, ale wydaje mi się, że dla wielu z Was może się przydać. Na przykład ja mam teraz klawiaturę od SteelSeries Apex 5 i mi to się nie przyda, ale z tego co widzę, to są tu po prostu zamienne klawisze. O, i takich zestawów właśnie też mam parę, także piszcie, jeśli ktoś właśnie będzie potrzebował, to być może też komuś wyślę. Mam aktualnie czarne i białe. Wow, kolejna myszka SteelSeries Prime, zobaczcie. Fajną sprawą jest to, że jak też sobie chciałbyś lub chciałabyś zakupić właśnie taką limitowaną myszkę, to teraz jest ich nowa cena. Kolejna myszka, tym razem Aerox 3, waży bardzo mało i taka, słuchajcie, nowość, ona jest bezprzewodowa. Do 200 godzin po prostu ma żywotność baterii, także coś niesamowitego. To chyba tyle z takich początkowych, najmniejszych rzeczy, chociaż jeszcze tutaj mam jakąś małą rzecz i to jest... A, to są jeszcze Rivaly trójki. Myszki bezprzewodowe i myślę, że na pewno jedną będę mógł komuś wysłać. To są takie, myślę, bardziej może do biura, do pracy myszki, takie troszeczkę mniejsze. Dobra, słuchajcie, z takich jeszcze mniej spektakularnych rzeczy, to mam tutaj również dwa stojaki na słuchawki. No i chyba teraz czas przejść do konkretów, a więc zacznijmy sobie w sumie od najmniejszej rzeczy, czyli klawiatura. Mechaniczna klawiatura SteelSeries.
Apex Pro. Całkiem w sumie wydaje się na niewielką klawiaturę, ale jest to klawiatura, na której grają często prosi. No jeśli chodzi o klawiatury, ja naprawdę przez ostatnie parę lat testowałem mnóstwo klawiatur, no i właśnie zatrzymałem się też na SteelSeries. Jeśli chodzi o ceny, to nie jest to najniższa półka cenowa, ale przynajmniej podczas grania możemy mieć 100% pewność, nie? Kolejna klawiatura i skoro klawiatury są dwie, to być może któraś pójdzie do Was. Apex Pro, tylko tym razem z tą dodatkową częścią, z tymi przyciskami NUM. Dobra, trzymam właśnie w ręku rzecz, którą chyba będę musiał od razu rozpakować, ponieważ nie jestem pewien, co to jest. Jeśli chodzi o podkładkę, no to wiadomo, ja jakoś super często podkładek nie zmieniam i wydaje mi się, że to może być podkładka, podświetlana podkładka od SteelSeries. W ogóle, szczerze, kurde, ten materiał jest tak przyjemny, że aż głupio będzie tutaj coś kłaść, jakąś klawiaturę czy coś takiego. Tak naprawdę chyba jest to ostatnia rzecz, czyli, być może większość osób się domyśla, czyli słuchawki. Słuchawki, bardzo ważna sprawa. O słuchawkach akurat mogę coś powiedzieć, bo sam mam z serii Arctis 5, a to są Arctisy 9. Różnią się tym, że przede wszystkim nie pląta się kabel, grają na nich prosi i tak, są bezprzewodowe i jeśli chodzi o opóźnienie, to praktycznie nie istnieje z tego co wiem. Wiem, bo troszeczkę czytałem kupując swoje słuchawki, więc prawdopodobnie z myszkami będzie tak samo. Dobra, przechodzimy właśnie do drugiego etapu tego filmu. Mam właśnie wskazówki dla Michała. Za chwilę standardowo już wejdę do pokoju do mojego brata i powiem, zaproszę go, żeby pobawił się ze mną w takie mini podchody. Będzie dostawał karteczki ze wskazówkami i najlepsze będzie to, że wszystko, co mój brat znajdzie, będzie należało do niego. A jest parę rzeczy, które po prostu są jakoś losowo poukrywane i nie będzie o nich mowa w tych wszystkich podpowiedziach. Więc jeśli mój brat przypadkowo się na nie natrafi, no to dodatkowo będzie miał parę różnych rzeczy. Jeśli nie, jeśli je przeoczy, no to ich niestety nie dostanie. Mam takie pytanie, czy chciałbyś zagrać może w moją grę, którą sam przygotowałem?
Grę?
Tak, grę.
No?
Przed tobą będzie parę wskazówek i podpowiem ci, że wszystko, co znajdziesz po drodze, będzie należało do ciebie, więc musisz bardzo, ale to bardzo uważnie się patrzeć. No i każda następna wskazówka powinna cię doprowadzić do każdej następnej i tak w kółko. Zgadzasz się na to?
No, zgadzam się, zgadzam się.
Dobra, i mogę ci podpowiedzieć, że zaczynasz od sypialni, czas start.
O teraz?
Tak, już od teraz.
Nie, czekaj.
Także zaczynasz od sypialni. To nie jest na czas, także na spokojnie.
I co, a tutaj coś ma być już, czy nie?
Musisz patrzeć wszędzie.
O kurde, myszka. Ja nie mogę.
Dobra, jest myszka.
Okej. Patrzę tylko. Ile w ogóle mam czasu, bo tam nie...
Nie, to jest bez czasu, bez limitu.
Bez czasu?
Tak.
A, no dobra.
Dobra, zaczynasz od pierwszej wskazówki.
Zadzwoń do mnie. Kieruj się w stronę dźwięku. Kurczę, <laughs> ale się nie spodziewałam tego kompletnie.
Nie spodziewałeś się?
Nie.
Zapal światło tylko.
Dobra.
Musisz teraz szukać dźwięku uważnie.
No, mam, o kurczę, <laughs> słuchawki.
Są słuchawki, no.
No, ja nie mogę.
Dobra, są słuchawki i kolejna instrukcja.
<laughs> Kurczę.
Musisz to rozwiązać, bo inaczej nie dostaniesz podpowiedzi.
Ja nie mogę.
Musisz tylko, czekaj, pokaż. To jest 2 plus 2 razy 2. Jeśli to rozwiążesz prawidłowo, to dostaniesz ode mnie podpowiedź.
Czekaj. No. To jest 6.
6, dobrze, no.
Ja nie mogę.
Większość osób mówi, że to jest 8, ale bardzo dobrze.
No bo...
Skoro zgadłeś, to od razu ci dam podpowiedź, że musisz dokładnie przeszukać jeszcze raz korytarz i poszukać kolejnej kartki.
Aha, kurczę, gdzie być? Może przed tymi obrazami, bo tylko jeden sprawdziłem.
Z obrazami?
No może. Tak myślę. O, tu jest. <laughs>
Jest kartka, no.
Jest może.
Pokaż, co jest na tej kartce napisane.
Czas na przerwę. Nie, na pranie.
Na pranie, czas na pranie.
Na pranie. <laughs> No, nie polskiego.
I teraz musisz się zastanowić, gdzie jest pralka i gdzie się robi pranie.
W piwnicy jest.
No, być może.
W piwnicy, mam iść do piwnicy?
No nie wiem. Po prostu czas na pranie, nie?
No. No dobra, to idę do piwnicy. Wiesz, jak schodzę, to czuję, jak mi się tak łydki trzęsą strasznie.
Łydki dzisiaj trzęsą?
No jak schodzę, no ja tak czuję. Ja się normalnie tak trzęsę. O, żeż kurde, klawiatura.
Jest klawiatura i od razu ci mogę podpowiedzieć, że ta klawiatura kosztuje prawie 1000 zł.
No. Jezu.
Ale no to przypatrz się teraz uważnie, bo masz klawiaturę i co dalej?
No i... Ty, no nie. A, to jest kartka, to była kartka.
Jest kartka, no.
Cofnąć się do łazienki. No to jest, nie wiem, czy do tej łazienki na górze, czy na dole, czy...
No nie wiem w sumie do której łazienki właśnie.
Dobra, na początek.
To od ciebie zależy.
Myślisz, że do tamtej na dole?
No nie wiem właśnie, no.
Dobra, nie, no jeszcze to sprawdzę, jak coś, ale... Ja nie mogę.
Dobra, pora cofnąć się do łazienki.
O, jest... O, żeż kurde!
Jest myszka. I właśnie takim sposobem dotarłeś do końca.
Ja nie mogę, jaka...
Masz tutaj karteczkę z napisem gratulacje po prostu.
Ja nie mogę.
No i ogólnie myślałem, że to będzie dla ciebie mega trudniejsze, ale zgarnąłeś wszystkie rzeczy.
To jest jakieś... Nie. Ja nie mogę. To wygląda... To są te słuchawki, co ty masz? Czy mi się wydaje?
Wiesz co, ja mam Arctisy piątki, to są dziewiątki. One kosztują około prawie 900 zł, nie?
Możesz. Ja nie... 900 zł.
No i one są bezprzewodowe też.
A to ma mikrofon.
No tak, bo to są słuchawki dla prosów po prostu, nie? I one nie mają opóźnienia.
Ty, a może to będziemy mieć znaczy lepszy mikrofon niż ten tutaj.
A z godą jak? Wytłumiają coś?
Co?
<laughs> Się pytam, czy wytłumiają, chyba wytłumiają.
No, wytłumiają.
No może gacie w sumie ściągnę.
Chwila prawdy.
Super.
O, ale super.
Dobra, jest cicha.
A tylko grzeczne dzieci dostają prezenty.
Byłeś grzeczny.
Czyli ja.
Ty byłeś grzeczny, od kiedy? Słucham.
Mikołaj był.
A co to taka Sodoma jest w ogóle? No taka fajna jest.
No.
No taka nietypowa trochę, nie?
Patrz, klawiatura tutaj.
No, super jest ta.
Słuchawki.
Świetna jest.
W ogóle słuchawki.
Myszka jest najfajniejsza.
A dlaczego? Kolorowa?
Nie wiem, no pierwszy raz widzę taką myszkę fajną.
No taka to jest z taką postacią jakąś.
<laughs>
To jest myszka z CSGO, to jest z tym skinem takim Neo-Noir do AWP.
A!
No, wiesz jaki to jest skin? No, to właśnie to jest napisane, patrz, CSGO Neo-Noir.
Wiem, miałem takiego, no.
Eleganckie.
Jak oceniasz materiał, bawełna? Dobra, Michał, myślę, że to jest dobry czas, żebyś zaprezentował w sumie to całe nowe stanowisko. Pokaż, co się zmieniło.
Dobrze. Na początek osobiście moja taka ulubiona rzecz, czyli słuchawki bezprzewodowe.
A czemu ulubiona? Mikrofon?
Ponieważ, nie tylko, ponieważ właśnie pierwsza rzecz, że są bezprzewodowe i właśnie tak zauważyłem, że jak są bezprzewodowe, jest to mega, mega wygodne. Można na przykład z kimś rozmawiać, albo po prostu słuchać sobie muzyki i chodzić po całym domu, dosłownie. No i jeszcze, że właśnie też jest mikrofon, który jest bardzo dobry. Klawiatura, która jest bardzo cicha i bardzo taka...
No, mi się najbardziej klawiatura podoba, bo właśnie jest cicha, nie? I mega szybki czas reakcji. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale tutaj tak naprawdę to wszystko działa na dotyk, nie?
Ta
Praktycznie czasem nie czuję się, że się klika, nie?
piękna myszka z taką fajną grafiką.
No, to dla mamy się akurat najbardziej podobała.
Tak. No i ta przeogromna podkładeczka.
<laughs> No właśnie, słuchajcie, jak ktoś by miał sobie troszeczkę budżetu albo zastanawia się na przykład, co kupić dla kogoś na święta, to Michał zgaś światła. Zobaczcie. Oczywiście nie mówię tutaj, żeby kupować od razu wszystko, ale zobaczcie, jaki klimacik to daje, nie? SteelSeries widać, że po prostu postawia no dużą swoją jakby część i pracy na te wszystkie kolorki. No, także jeśli chodzi o ten film, to by było właściwie na tyle. Standardowo subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Zapraszam również na Instagrama. Wszystkie linki będą w opisie. Na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się i pa pa.